Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj już jestem trochę wypoczęta, jeszcze nie za bardzo, ale dzięki naprawdę bardzo tutaj wszystkim za modlitwy i za po prostu wasze fajne tutaj słowa wsparcia <laughs> mnie w takich też chwilach. Powiem wam tak, dzisiaj tu sobie słuchałam nabożeństwo, dzisiaj akurat wyjątkowo zostałam w domu, właśnie przez to, że trochę mi się kręciło w głowie wczoraj, więc wolałam nie jechać samochodem, bo wiadomo, ja prowadziłabym, więc musiałabym, dojechałabym, bo wszystko z pewnością byłoby okej, ale po prostu chciałam dzisiaj zostać w domu. Taki miałam w środku, że mam dzisiaj zostać po prostu w domu. I powiem wam, tutaj słucham nabożeństwo takiego pastora, on jest po prostu cudowny człowiek, Andrzej, a nazwiska niestety nie pamiętam. Mam taką właśnie pamięć do nazwisk i imion. I on ogólnie jest w Winnicy Pańskiej, Społeczność w Chrystusie, czy tam Winnica Pańska w Chrystusie, Warszawa. Linka wam oczywiście zostawię poniżej. Obejrzyjcie sobie jego w ogóle, on ma taką mądrość, a jest tak biały na głowie, ma takie jasne, piękne, normalnie śnieżno-białe, białe włosy, że to jest głowa mała i ja jestem naprawdę w szoku. A podobno, tak mówi Biblia, że białe włosy, siwe włosy oznaczają mądrość, więc myślę sobie, że jakaś tam mądrość pewnie w nim jest, bo normalnie naprawdę wygląda jak taki anioł. Także o czym dzisiaj mówię, to chcę wam właśnie to powiedzieć, ale o tym też, co wiadomo, dlaczego tak wczoraj mówiłam, że tak bardzo człowiek tęskni i to tęskni za niebem, za Jezusem. Nikt tego nie zrozumie, nie, jakby nie będzie o tym pamiętał, nie będzie tego kumał dlatego, bo on nie tęskni. Słuchajcie, ja wam powiem tak. Czy kiedykolwiek, załóżmy, nie wiem jak wy, czy pojechaliście na przykład sobie na jakieś, nie wiem, w czas. Ja tam za granicą nigdy nie byłam, raz tylko w Czechach samochodem, bo po prostu zawsze mnie tam jakoś do tego nie ciągnęło, by gdzieś tam jeździć, nie wiadomo gdzie. W ciepłych krajach zbytnio też nie mogę, ze względów tam zdrowotnych, ale ogólnie po prostu jakoś tak nie ciągnęło. Tak kiedyś może, była mała, to wiadomo, że tak, ale czy jak pojechaliście sobie gdzieś, nawet w Polsce, gdzieś na jakąś wycieczkę, bądź za granicę i jak już się kończy ten czas, czy chcieliście wrócić do domu i kiedy wróciliście do domu, to odczuwaliście, że to jest wasz dom? Czy wy takie coś, słuchajcie, mieliście? Ja wielokrotnie, jak już wróciłam do domu, byłam zmęczona, to zawsze mówiłam, o, nareszcie w domu, bo wiecie, już nie trzeba nigdzie jeździć, nigdzie chodzić. Fakt, nie trzeba też oczywiście gotować w takich miejscach, no ale ogólnie czasami coś tam trzeba zrobić. I teraz to jest właśnie piękne i ci, którzy rozumieją Jezusa i znają Go i kochają Go, to nie tęsknią za tym domem, którym są tutaj. Dlaczego? Ponieważ to nie jest nasz dom.
I tak można powiedzieć duchowo, my tęsknimy za naszym domem, którym jest tam. I to jest, powiem wam, ja wam powiem tak, Pismo Święte mówi, że nie poznaliśmy jeszcze wszystkiego. To jest tylko cząstka tego, co my tu w ogóle znamy, co w ogóle widzimy naszymi oczami fizycznymi i duchowymi. I powiem wam, że dlatego tęskni się, bo to się coś czuje, że to jest nie to miejsce. Nie wiem, ja tak mam, ja tak zawsze miałam od samego początku, jakby kiedy pamiętam, kiedy w ogóle nawet wtedy jeszcze nie byłam nawrócona, to pamiętałam o tym i tak czułam właśnie, że to jest w ogóle nie moje miejsce. Tu się zawsze czułam nie tak. Zawsze czułam się tak niezręcznie i w ogóle. I teraz po prostu wiem dlaczego, po prostu, bo nie jestem z tego świata. I to jest tylko tutaj taka powierzchnia, warstwa, którą po prostu mam na sobie, taka fizyczna, ale w duchu, ten duch po prostu coraz bardziej się uaktywnia i naprawdę tęskni za Jezusem, tęskni za Jego obecnością, bo ktoś powie, no ale jak tęsknisz, przecież masz Jezusa w sobie. Bo to jest tylko cząstka tego, co Bóg tak naprawdę nam potem... Ja już, słuchajcie, przeżyłam różne stany w życiu swoim. Byłam bliżej Pana Boga i dalej, i bliżej. To jest takie, wiadomo, to jest takie, to będzie takie normalne, to jest takie naturalne, tak? Bo to musi być pustynia, by później było coś nowego, by było z poziomu 0, idziemy potem na 1, ale wracamy znowu na 0 i potem idziemy o znowu 2 schodki wyżej, czyli wtedy jesteśmy na dwójce, już potem znowu trójka i tak dalej, i tak dalej, i dalej. Więc ci, którzy tego nie rozumieją, dlaczego ludzie mówią o pochwyceniu i nie rozumieją tego, że tak bardzo oczekują Jezusa i chcą się z Nim spotkać, nie dlatego, ponieważ tutaj nie jest im źle, tylko dlatego po prostu, bo chcą już być z tym, kto ich uratował. Ja nie wiem, czemu takie to ciężkie do zrozumienia. Czemu to jest takie ciężkie do zrozumienia, że po prostu ktoś, kto oddał swoje życie za ciebie, nie chciałbyś mu podziękować? Nie chciałbyś z nim spędzić czas i być wdzięczny do końca życia, że po prostu to nie jest, ktoś mówi, że taka, jak ktoś to mówi, że taka dziewczyna, jakaś chrześcijanka podobno mówiła, że ona tam nie chce iść do nieba, że to jest taka niby karta przetargowa. Będziesz grzeczna, to pójdziesz do nieba. To nie w ogóle nie chodzi w ogóle o to. Ci ludzie nie znają sentencji w ogóle miłości, nie znają w ogóle tego, co po prostu nie znają Boga. Jeżeli nic nie przeżyłeś z Jezusem, nie przeżyłeś tego, co ja przeżyłam, mając 16 lat, to co Bóg, można powiedzieć, ja nie robiłam nic nie wiadomo złego. Świadectwo moje macie, link ogólnie na pierwszej stronie, głównej stronie jest moje świadectwo przypięte oraz tak samo zawsze staram się tam gdzieś tam to udostępniać, więc tam też to może widać. Obejrzyjcie sobie, z czego Pan Bóg wyrwał akurat mnie. Wtedy sobie bardziej zrozumiecie, dlaczego tak jest. Ale wiem tylko to, że po prostu naprawdę Pan Bóg, jeżeli ty nie poczułeś tego nigdy, jeżeli Pan Bóg naprawdę nie zmienił twojego życia i nic, nie jesteś mu wdzięczny za nic, no to nie zrozumiesz tego. Napisane jest w Biblii, że ten, komu więcej darowano, będzie więcej miłował. I ja choćbym nawet wydawać by się mi mogło, że takiego wielkiego nic nie robiłam, ale brakowało mi tej miłości, tego, że po prostu Bóg darował naprawdę mi mega dużo. Więc nikt nie zrozumie.
Także wybaczcie chwilową przerwę, ale tutaj córka się lekko przewróciła. Na rowerze cały czas to się uczy, więc muszę kończyć, aczkolwiek powiedziałam to, co chciałam. Tu myślę sobie, że ci, którzy zrozumieli, to mieli zrozumieć. Coś miałam jeszcze powiedzieć, ale już teraz nie pamiętam co. Diabeł też to wiadomo robi swoje. To nie jest to, że się nie troszczę, albo w ogóle dlatego, że się przewróciła, to jest naturalne. Przecież kiedyś musiała się w końcu pierwszy raz przewrócić. Niestety, jak mówiłam, żeby nie nosiła spodni do roweru szerokich, to założyła, no i po prostu się czasami nie słucha jak to dziecko. Także pamiętajcie, gdzie jest nasza ojczyzna? Gdzie jest, słuchajcie, nasza ojczyzna? Tam bądźmy sercem. Nie przykładając tutaj uwagi do rzeczy, które są na tej ziemi, bo po prostu one i tak tu zostaną. Na serio to naprawdę, to słuchajcie, po prostu to naprawdę będzie wszystko zniszczone. Wszystko to będzie zniszczone. Wszystko. Nasze ciuchy, nasze ubrania, nasze domy, samochody, rowery, wszystko. Serio. No. Do usłyszenia, pa. Z Bogiem.